Mile Państwo, witam, El Dictatore z mojej republiki Riki Tiki. Szybkie ogłoszenia. Poszukujemy ludzi, ludków, ufoludków, którzy chcieliby przeżyć coś niezwykłego, doświadczyć transcendencji biegów, niekoniecznie biegnąc. Mili Państwo, Łemkowyna Ultra Trail bieg w Beskidzie, tutaj niskim, za górą. Będzie biegł. Miliony ludzi, tysiące, setki, a my potrzebujemy wolontariuszy. Wolontariat. Mili Państwo, tak. Dla wszystkich wolontariuszy, którzy by chcieli się zgłosić i wolontariować podczas Łemkowyny, mamy gadżety. Będzie chusta typu buff. Będzie, mili Państwo, co najważniejsze, taka etykietka z napisem staff. Różne tu mogą być staffy. Ja byłem takim staffem w zeszłym roku. Do tego, mili Państwo, dużo kawy, jedzenie, spanie w warunkach turystycznych i rzecz jasna polar, zagadka z logiem tego gagatka, logo Łemkowyna, proszę Państwa, polar, którego zimno się nie ima. Mili Państwo, koniec końców chciałbym rzec, że jeżeli bylibyście ochoczy, żeby się zgłosić i nam pomóc w tym biegu pięknym, szanownym, wystarczy wejść na stronę ultralemkowyna.pl i tam jest taka zakładka wolontariat, mili Państwo, kliknąć, wpisać, zaznaczyć, przyjeżdżać i smaczyć z nami tej pięknej imprezy. Mili Państwo, ponieważ bieganie to nie tylko biegi, ale to również przedbiegi i pobiegi, medale, jedzenie, picie, wszak biegi to takie dziwne życie. Mili Państwo, serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo w Krynicy i w innych tych takich różnych miejscach, w których będziemy się witać, żegnać, mili Państwo, i pozdrawiać. Łemkowyna Ultra Trail! Łemkowyna, Łemkowyna, gdzie jesteś, jak cię nie ma? Łemkowyna, Łemkowyna, gdzie jesteś, jak cię nie ma?